To jest jak najbardziej słuszny pomysł, ponieważ myślę, że już do tej pory tych talentów polskich, którzy naprawdę są i jest ich dużo, dużo się zmarnowało. Nie zawsze z ich winy, bo wiadomo, że niekiedy brakuje trochę charakteru, brakuje nie wiem, tego celu, nie ma przy sobie też kogoś, kto by mógł jego pokierować. I myślę, że coś takiego to jest danie właśnie tym młodym ludziom szansy, żeby nie myśleli o tym, że są tylko komputery, że są gry, że są rzeczy, które tak na dobrą sprawę w przyszłości ci nic nie pomogą, bo komputer czy PlayStation nie zapewni ci dobrobytu. Moje pokolenie jeszcze, bo to wydaje mi się, to jest takie ostatnie pokolenie, które nie było właśnie tylu komputerów, nie było tych gier, tego wszystkiego i nas ciężko było, że tak powiem, zawołać do domu na obiad, na kolację, bo my cały czas biegaliśmy za piłką. A teraz to samo boisko, co wcześniej nie było na nim trawy, jest porośnięte trawą do pasa. Bo u nas akurat, jeśli chodzi o talenty sportowe, mamy ich naprawdę mnóstwo. I myślę, że nie będzie tylko jeden talent, ale będzie tych talentów dużo więcej i na pewno w przyszłości może mieć też dorosła reprezentacja z tego pożytek.